Powiedział Bogu non serviam, nie będę służył. Od tego czasu w stworzoną naturę wdarł się element buntu przeciw Bogu. Widoczny jest on w całej historii człowieka od początku jego istnienia. Przez całe dzieje ludzkości przewija się wątek owego buntu skierowanego przeciw woli Bożej, wyrażony w dekalogu, buntu, którego celem jest strącenie Boga z tronu i usadowienie na nim człowieka. Źródłem tego buntu jest pycha. Człowiek, idąc za podszeptem szatana, uwierzył, że jego umysł jest tak potężny, iż rozwiąże wszystkie problemy tego świata. Uwierzył diabłu, że Bóg nie jest człowiekowi potrzebny, że krępuje jego wolność. Uwierzył, że może żyć tak, jakby Boga nie